Co tam u was? Fajny odcinek był. Dobra. Czemu ja to kopię? Dobra. Zaczynamy. Więc start, mamy pięć minut. Kurczę, nie w tą. A po co mam zamykać drzwi? Chyba że zamkłam. Dobra. Ja już trochę podrobiłam. Zrobiłam dach i w ogóle. Bo muszę teraz niszczyć. A. Teraz ładnie, co nie? Zajmiemy się dzisiaj może... Kurczę, pamiętam jak nie umiałam robić <laughs> pochodnie, a to takie łatwe, tylko jeden patyczek i węgiel. Głupia byłam, prawda? Dobra, teraz sobie trochę...
Już widzę te komentarze. Tak, głupia byłaś, głupia byłaś.
<laughs> Dobra, zapomniałam, Pinka jest ze mną, jak zwykle. Dobra.
A ja oczywiście trzymam kamerę.
<laughs> Dobra. Mm, co? Mm, zaczniemy od podziemia dzisiaj. Dobra, patrzcie. Tu będziemy tak kopać. Ups. <laughs> Po co mi... Hmm. Co mieliśmy wziąć? A. Skleroz normalnie. Normalnie. Skleroz. Crafting. No nie. Crafting table. Robisz killa w crafting table, już go w ręce. Dobra, sorry, trochę mi się śpiewać chce. A Pinka się chyba znowu gniewa. Myśli, że każdy może odcinki swoje nagrywać. To nie jest takie proste. Prawda? Prawda? Nie, widzicie, nie odzywa się, nie odzywa się. Głupia burza. Mówi, że jej tu nie ma. <laughs>
Nie, nie mam mnie. To jest głos w jej głowie, w tym telefonie.
To jasne.
O Boże, jak, jak patrz na tego psa, to jak my się, jak my zrobiłyśmy to nie, to patrz na tego psa tam. Nie, tam, no tam.
O Boże.
<laughs>
Dobra, tego nie ma.
Na serio, tego nie było, <laughs> Boże. Weź, to jest trochę takie nie dla widzów.
Zaczęło lać.
Głupie. Boże, jak to leje. Ty to słyszysz?
Ścisz sobie dźwięki.
Która? Trzecia, kurczę! Gdzie to było? E, kurczę.
No dźwięki na górze masz.
O!
<laughs> To jest muzyka. To są dźwięki.
Oj, sędzia. Raczej jest babeczka.
Mi babeczka.
Powiem jej, że nagrywamy, ale teraz kończymy. Ups. Dobra, widzicie mnie?
Dziurka.
Pa, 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 pa. Do widzenia.